Siemano, witam wszystkich na serwerze I T P C w Battlefieldzie trzecim. Z tej strony Piteras.
Być może. Kurwa mać, no co jest?
Gdzie, jest, gdzie jesteś, Blacku?
Wiecie co, stworzę szybko nowy skład.
Słucham?
To wbijcie, żebyśmy byli razem, to ustawimy sobie jakieś perki dodatkowe. Znaczy drużynę.
Skład, a gdzie jesteście? Skład.
W Charlie dawajcie, szybko wchodźcie do zaraz. Dusiciel Piteras, okej.
Okej.
Tarara, tararara.
Blacku, ja ten, aptekę noszę, także spoko.
Dobra. Good to know. Tam jest frajer, który kurwa kampi. No i tu drugi mnie załatwił. Wkurza mnie ten gościu tam na górze siedzi. Nic nie robi, tylko kurna.
Tylko ja mam coś nie tak z tymi zestawieniami dźwięków w Actionie, bo coś mam pogłos w T S-ie w nagraniu.
To nie na tym, nie, nie w Actionie, tylko coś masz pewnie z mikserem włączone.
To nie wiem, muszę posprawdzać sobie.
Idę tam na górę tego fiutka załatwić. Da?
<clears throat>
Już nie ma.
No. W końcu. Masz tam ich?
Dobra, idziemy.
Nie ma chyba, dobra. Bum, ktoś wpadł na moje ten.
Kurczę, kupiłem monitor i jak gram, to widzę takie, takie, jakby takie szare paski mi tam skaczą.
Gdzie jest, jakie szare paski? O co chodzi?
Nie wiem, jak ci to tak wytłumaczyć, tak jak na takich starych filmach.
Znaczy ja, ja wiem o co, o co chodzi. Dawno kupiłeś monitor?
No, yy, no, środek go, od środek go mam.
To w poniedziałek go oddaj do ten, do, do, do serwisu. Miałem to samo. Serio. I jak mi przyszedł, to musiałem od razu go oddać i potem przyszedł nowy. Nie pytaj z jakiego sklepu, bo teraz Black nagrywa.
A jaki to był monitor?
To mój, czekaj, zaraz. Ja to...
O, so, kurna, Dusiciel, sorry. Chciałem, żebyś się sunął, zapomniałem, że hardcore.
Ty mówisz, że tak ostro, że trzeba oddać?
Ta, ta. Znaczy to wiesz, to będzie się czasem powiększać, no nie? A monitor to mam ten B N Q G W dwa dwa pięć zero chyba.
Ty, a patrz, kurna ona...
To ja mam właśnie ten sam.
Ona...
No
A, no
A jakie ma...
właśnie, no to jest fabryczna.
to widzisz, to widocznie jakaś wadliwa seria wyszła.
No i co? I przysłali ci ten sam nowy i co? I dobrze jest?
No. Znaczy ja to miałem inną trochę sprawę, ale też było trochę tam. Były najpierw te piksele, odesłałem, no i przysłali mi już nowe. I było ok. Znaczy do tej pory jest ok.
Czyli muszą coś mieć. Czyli model skreślić z listy polecanych. Aha.
No takie szare coś, jakby takie, no tak się rusza.
A kupywałeś w tym sklepie, co ja myślę, czy nie?
Kupiłem na Gito.
Hmm? A, na Gito, no, to, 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 to,
Jak coś, to nie zerkacie na moje statystyki lepiej, na razie.
Wiesz, no przecież to dopiero świeży gracz jesteś w Battlefielda, także się nie przejmuj.
No, znaczy się tam w ciągu czterech dni chyba szósty, szósty poziom.
Blocku, a widziałeś tego?
Człowiek.
Teasera tego Battlefielda czwartego?
To co?
Z...
Teasera B F cztery, co pokazali śruby od statku.
To co?
Może dlatego, że ja mam na tym, na złączu D S A P i dlatego.
To prawdopodobnie w B F cztery będą jeszcze ten, bitwy morskie.
A ten, a na, na jakim wejściu masz podłączony ten monitor?
Tusk się do czwórki wkradł, będzie czołg taki.
Teraz mam H D M I, bo mam pod, ten, pod D V I mam PlayStation.
No i co? I, a może to właśnie od tego wejścia, bo ja mam na V G A chyba, nie?
Sprawdzałem na wszystkich trzech wtedy, to, to mówię. Możesz jeszcze sprawdzić, jak masz kable.
Który tam kurwa kampi u góry?
Kurde, bo jest przypał, bo ja poprzedni monitor już sprzedałem, nie?
No to jakiś, wiesz, tydzień do dwóch nie będziesz miał może.
O. Kurde, kupiłem ostatnio laptopa, też mi się uszkodzony
Mówię, ale...
A.
trafił.
Ale jak masz, wiesz, tydzień, to jeszcze tydzień pod ten, pod, pod coś tam podchodzi, no czyli tam pierwszy tydzień zadowolenia, czy coś takiego, to gwarancja czegoś tam, to jeszcze nawet go
Kurna mać, ja nie rozumiem tego. Nie.
No dziesięć dni na zwrot, nie?
możesz zwrócić. No.
Black, widziałeś napis po tym, jak, jak kogoś zabije nożem?
Nie?
Jak mu się wyrwie nieświetlniki.
To co?
Boże, zawsze mi się musi
Adi...
Patrz teraz.
trafić takiego debila.
Aditor czuwa, spoko.
Uff.
To może zwrócić go i, i coś innego kupić.
Żyj, Blacku.
No, pewnie będzie szybciej.
To co polecacie?
Znaczy, no nie wiem, to musisz napisać najpierw do tego sklepu i się zapytać, jaki, wiesz, jakiej długości był ten czas, no nie? I, i dopiero wtedy z nimi ogarniać.
No.
Jeżeli będzie, wiesz, krócej
Tutaj coś.
I tak jak na
będzie
Kurwa.
czarnym, na czarnym mam, nie?
serwis, to...
To właśnie widzę takie szare coś, jak mi tak biega po tym.
Mhm. No to, to piksele sobie, jakbyś...
Taka mgła ta jakby.
Ja miałem, poczekaj, po jakichś tam, nie wiem, czterech godzinach odpalenia monitora to miałem na całym ekranie to.
Ja pierdolę.
No i to tak właśnie na całym ekranie jest.
No i jak go wyłączysz i włączysz, to jest okej, nie?
Czekaj, zobaczę. Mogę tak normalnie podczas gry?
Tak, tak.
No tak.
I to po chyba tam do pięciu minut będzie normalnie i powinno znowu być.
Dobra, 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 dobra. Tutaj pójdziemy sobie, zobaczymy, czy kogoś nie ma.
Nie, dal dalej to samo jest.
Dalej jest, no to ty masz gorzej ode mnie, czyli nie, no to mówię, oddaj do nich, do nich na ten, na serwis.
A kiedy go kupiłeś? Ile, ile dni temu?
Kupiłem go, ci powiem, kupiłem w poniedziałek chyba.
No to oddaj go na, na zasadzie, kurczę, niechcianego produktu, że się rozmyśliłeś. Szybciej będzie, bo ci oddadzą pieniądze, a nie będziesz się pierdzielił z reklamacją dwa, trzy, czy ileś tam tygodni.
No, mhm.
A co, że, a co z tego, że zepsuty?
Nie, a to, to, co to, co się to interesuje, że zepsuty? Kurwa. Także wiesz, ja bym tak zrobił, bo szybciej to pójdzie, nie?
To jest, to jest tam, to jest gwarancja satysfakcji tak zwana.
Fuck, Aditor.
Co? To wiesz jak, wiesz jak Black Rub?
Już nic.
No.
Kupuj karty graficzne do testów, po dziesięciu dniach odsyłaj.
Wiesz co, myślałem o tym już, ale powiem ci szczerze, że nie jestem takim kurwa chujem.
<laughs>
<laughs>
Ta Black by z niej wszystko wycisnął.
Bez przesady.
Oj tam.
Jedna testów moich nie przetrwała.
Właśnie o to chodzi. Ani dwie?
To byś nie oddał.
No nie.
Co mówisz?
Ani dwie karty?
Dwie? Nie, jedno.
Się wydawało, że dwie ci się popsuły.
Nie.
Radeon i...
Nie, nie, nie. Radeon był dobry. E, natomiast poszła ten Lightninga sześćset osiemdziesiąt. Jednak napięcie jej nie posłużyły. Dostała jeden trzydzieści cztery i niestety.
Bywa.
Ale jedzie nowa, znaczy nowa, no M S I już ją ma, tą moją uszkodzoną, mam wysłać nową kiedyś tam, nie wiem kiedy.
A jeszcze do serwera to jeśli dużo by to więcej nie kosztowało, te dwadzieścia cztery sloty, to mógłbyś zwiększyć, bo często jest kolejka nawet trzech osób.
Gdzie?
Na serwerze.
Ej, nagrałem filmik, to ci pokażę, jak to wygląda.
No I T P C.
O, dziesięć tysięcy dostałem coś tam.
Beretkę. Czy ten, odznakę.
Nie wiem, jakąś oznakę.
Za służbę z czymś albo klasą.
Służba specjalna.
Tak.
W serwerze I T P C.
A, a czym grasz?
A tym wsparciem chyba, czy jak to się nazywa? Tym, co naboje
Fuck, w ogóle
Kurde,
ma.
nie lubię tej mapki.
a niby Benku dobra firma, no.
Tak, support, wsparcie.
A tak szczerze, co nie, co ten?
Udało się, ale niestety blady mi załatwił. Co?
C- Tak szczerze, co wbije na ten, na I T P C serwer, to zawsze jest ta mapka.
Takie szczęście.
No, no tak jest.
Ale jest ustawiony ten... Y, można głosować za mapą, a jeśli nikt nie zagłosuje, nie będzie dodanego tego, to leci rotacją.
Potem tam mi się kiedyś zmienił na metro.
Blacku, to masz ten mm, forum na Polskę zarejestrowane, czy robione na Polskę, czy na Anglię?
Tak? Na Polskę, także weź dodaj to, ten wpis, co?
No właśnie tak patrzę.
Bardzo bym prosił, żeby nie było jakiejś kurwa lipy, bo polskie prawo jest tak popierdolone, że lepiej nie mówić.
Tak. Właśnie czytam o tym, co to.
No. Tam się kurwa do wszystkiego dopierdolą, żeby tylko cię udupić.
O co chodzi? No niestety.
O kurwa, wiedziałem, że tam siedzi, ale się niepotrzebnie odwracałem, mogłem lecieć do niego i go załatwić. No niestety także.
Ale do, dobry jest ten anti-cheat z G cztery G, bo teraz tylko dobry jest ten program anti-cheat od G cztery G, bo tylko co raz widzę, że kogoś nie wpuściło yy, ze względu na cheata.
To co? Aha.
I zbanowało od razu.
No to dobrze, bardzo dobrze. Turn it out.
Kurde, akurat muszę przyjść.
Dobra, ma macie znacznik, Blacku.
Jakie znaczki?
Znacznik.
Znacznik.
To ten, to, to nie brać już Benku?
A, znacznik. Ja zrozumiałem znaczki. Mówię, kurwa, o czym on mówi? Co mówisz?
Czy to jaki wziąć ten monitor? Teraz mam Benku na monicie.
To może nie teraz.
O, ale się fuks. Ja pierdzielę.
Jak sto pięćdziesiąt ticketów jest okej.
Ale ci powiem, że na pulpicie jest wszystko normalnie.
To co jest? Na czym jest?
No tam któryś miał ten monitor, że i takie mu migało szare.
Div.
Co?
O, div. Bo ci, że na pulpicie mam normalnie wszystko.
Hmm? Tak? No to nie wiem, może to jest karta.
Czekaj, aż zobaczę inną grę.
Ej, no ale serio, jakie to jest po...
No dobra, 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 dobra.
Ej no.
Przegraliśmy w ogóle?
A no przegraliśmy, kurde. Daliśmy trochę dupę. Dupy.
Bywa!
Bywa. Nie zawsze trzeba wygrywać, no.
Tak, bo ja na
Trzeba umieć przegrywać.
Nie, w, in w innych grach też jest to.
pewno mam czas, żeby śledzić moich użytkowników, tak.
W G T A cztery też to ma.
W ogóle jeśli chodzi o G T A, to piątka wychodzi, ale nie jest powiedziane, że na pecety.
A ja już zamówiłem preordera na P S trzy.
To piątka, jaka piątka, o co chodzi? No dobra, to
G...
Znaczy G T A.
dziękuję wam panowie za grę, bardzo serdecznie.
No ja też dzięki.
Na razie.
No, to narka, trzymcie się. Hej, hej.